Są takie prezentacje, które po prostu pamiętamy. Są też piłki, których nie oddajemy. Szanowni Państwo, przed Wami Marek Kowalczyk. Marek Kowalczyk!
Dzięki. Dzień dobry Państwu. Rzeczywiście dwa lata temu rzucałem z tej sceny piłeczkami. Niektórzy mnie zapamiętali z tego. Ale dzisiaj chciałem powiedzieć Wam o czymś zupełnie innym. Na początku tego roku mało co nie umarłem. Rok dwa tysiące dwunasty był dla mnie bardzo trudny. Żona wyprowadziła się, zabierając kilkuletniego Jasia za Zieloną Górę. Ja jeździłem dwadzieścia trzy tysiące kilometrów tam i z powrotem. Sytuacja ta była dla mnie bardzo ciężka, zjadała moją energię psychiczną, fizyczną. Biznes zaczął iść gorzej. W lecie zeszłego roku wróciły symptomy, które miałem już kiedyś. Zacząłem się topić od wewnątrz. W moich płucach nie wiadomo skąd pojawiała się woda. Byłem u kardiologa, zbadałem się, osłuchał, powiedział, żeby się zgłosić na badania. Nie zgłosiłem się. W październiku byłem już w głębokiej depresji, w mieszkaniu papiery po kolana, w zlewie naczynia nieumyte od pół roku. Żeby jakoś złapać równowagę, całymi godzinami leżałem na podłodze, medytowałem. Nie bardzo wiedziałem, co zrobić. W grudniu dopychałem bardzo ważny projekt dla bardzo ważnego klienta, tak zwanym kolanem. I kilka minut przed końcem tego spotkania, już było późno wieczorem, poczułem, że jestem chory. Chory, trochę poleżę, przejdzie mi. Trochę przeszło, trochę nie przeszło. Chodziłem, jeździłem, latałem. O, biznesowałem się. Na święta pojechałem do rodziców, nad morze z Warszawy. Dochodziłem do siebie w łóżku, leżałem. No, w międzyczasie koleżanka dzwoni, słuchaj, może przyjedziesz do nas w góry. No więc ja wsiadam w samochód, jadę na Sylwestra w góry. W tych górach narty, biegówki, ja w ogóle nie umiem jeździć na nartach. Pierwszy raz miałem praktycznie w życiu narty, no ale daję sobie radę. Pierwszego stycznia mieliśmy wyjście nie na nartach, ale ze schroniska Odrodzenie w dół do Dolinki na czeską stronę. Tam zostało zrobione przy czeskim schronisku to zdjęcie, no i potem z powrotem, ale, ale już wychodząc z tego schroniska, schodząc w dół, ja czułem, że nie mogę iść.
O, zacząłem się du- dusić, zacząłem mieć straszną kolkę. O, no, no, moja koleżanka mówi, Kowalczyk, za dużo zjadłeś na śniadanie, weź się w garść. No to się wziąłem w garść, szedłem w dół, ledwo. dziesięć kroków, przerwa, dziesięć oddechów, dziesięć kroków, przerwa, dziesięć oddechów, w górę, w dół. Tak wchodziłem na górę Fuji, ale to było trzy i pół kilometra nad poziomem morza i w górę, a, a teraz było tak w dół. Potem wróciłem do Warszawy. Niestety na tym rzutniku nie, nie widać mojego bardzo zajętego kalendarza. O, jedno spotkanie, drugie spotkanie. W nocy się duszę, budzę się z poczuciem, że, że nie mogę, że brakuje mi powietrza. Chodzę na spotkanie, jedno, drugie, w międzyczasie jadę jeszcze, wróciwszy właśnie z gór, jadę z powrotem odwiedzić Jasia do Zielonej Góry. Ja już zupełnie nie mogę się ruszać, dwa dni leżę, Jasiu się bawi koło mnie, odwożę go, wracam. Um, spotkania, znowu jedno, drugie, trzecie. Um, na ósmego stycznia spotkanie, na którym ja już nie mogę mówić, ale daję radę. Z osiem dni, kiedy tak chodzę, a nie mogę chodzić. Nie doszedłbym do tego rzutnika bez odpoczynku. Napisałem ofertę jeszcze po tym spotkaniu, wysłałem ją. Jeszcze spotkanie towarzyskie. Koleżanka mówi, Marek, zdurniałeś, jedziemy do szpitala. A wcześniej była u mnie karetka, ale powiedzieli, nic panu nie jest. Jak nic mi nie jest, no to, no to co będę robił, ale nie mogę chodzić. No, no. Gosia miała więcej rozumu niż lekarze z pogotowia. Mówi, Marek, jedziemy do szpitala. W szpitalu na izbie przyjęć nic panu nie jest. O co panu chodzi? Pan idzie na nocną pomoc lekarską, ja nie mogę tam dojść. Gosia mnie ciągnie. Lekarz mnie bada, stawia jakąś absurdalną diagnozę, zupełnie nietrafioną, ale się przestraszył. Więc wypisuje skierowanie, przyjmują mnie do szpitala. Szpitalny oddział ratunkowy, szpital, szpital bielański. Godziny oczekiwania. Najpierw mnie zgubili, potem mnie pomylili. Potem jak już mnie w końcu znaleźli, biorą mnie na badania, tak jak w amerykańskim filmie leżę, patrzę w sufit, migają świetlówki. Tomografia, U S G, rentgen, wszystko po kolei. No i niewydolność serca. I już po osiemnastu godzinach leżenia na pryczy pod tlenem, z taką maską, znalazłem się na oddziale kardiologicznym Szpitala Bielańskiego. Dostaję lekarstwa, dostaję jeść, zjadam zupę, mdleję z wysiłku, prawie że tracę przytomność. Dostaję jakiś zastrzyk, wracam, za chwilę znowu, za kilka dni to samo. Przenoszą mnie na oddział R.
Tam jestem podłączony do różnych aparatur, maszyn, z jednej strony pompy infuzyjnej, z drugiej strony monitoring. To, co widzicie na filmach, pip, pip, nie robi pip, pip, nic nie robi, po prostu tylko jest wykres. No i po kilku dniach przychodzi do mnie ordynator, stan mój się nie poprawia, nie mogę chodzić, nie mogę się ruszać. Przychodzi ordynator i mówi, panie Marku, kładzie mi rękę na kolano, mówi, nie chcemy robić pacjentom fałszywych nadziei, ale medycyna czyni cuda. Wie pan, teraz jest kardiowersja, jest transplantacja, jest jakaś sztuczna komora. Przenosimy pana do Anina. Więc leżę sobie w karetce, patrzę, widzę, nic nie widać, tylko ułamki. Zastanawiam się, gdzie jestem. Patrzę, most Poniatowskiego, myślę sobie, kiedyś tu mieszkałem. Dojeżdżam do Anina, robią mi różnego rodzaju badania, między innymi takie badanie, które się nazywa echo serca. I teraz będziecie Państwo mogli zobaczyć, zajrzeć w serce mówcy. Tak wygląda serce mówcy. To jest serce zdrowe. Proszę zwrócić uwagę, jak się kurczy, a to jest serce moje. Zwróćcie uwagę, jak się kurczy. Taki parametr, który opisuje tą, tą kurczliwość, nazywa się frakcja wyrzutowa. Norma to jest około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent skurczenia się. Ja miałem dwanaście. Um. Parę dni potem, po serii badań w Aninie, dwudziestego piątego lutego, dwudziestego piątego stycznia, wyrok, transplantacja serca w trybie pilnym. Dostałem formularz do zapoznania się, przeczytania, podpisania zgody, jak to ma wyglądać, jakie są objawy uboczne. W międzyczasie gdzieś sobie sprawdziłem średniej, połowa ludzi, ile, ile, ile żyje się po takim zabiegu, połowa ludzi ży-, mediana, czyli linia dzieląca na pół, pięć lat. Fajnie. jedenastego kwietnia dwa tysiące sto trzynastego roku wypada we wtorek. Słońce wzejdzie w Warszawie o piątej pięćdziesiąt dwa i zajdzie o dziewiętnastej trzydzieści jeden. Dzień będzie trwał trzynaście godzin i trzydzieści dziewięć minut. W kalendarzu mogę sobie przewijać w prawo ile chcę. Mogę się nawet umówić z Państwem na spotkanie za sto lat, mogę Googlem wysłać zaproszenie. Ale gdzieś pomiędzy dzisiaj a jedenastego kwietnia dwa tysiące sto trzynastego roku, to będą moje sto czterdzieste drugie urodziny, gdzieś jest ten dzień, kiedy już kalendarz przestanie się dla mnie przewijać. Kiedy już umrę.
Znacie mnie pewnie z tego, że ja mówię o teorii ograniczeń, o zarządzaniu projektami, zła wielozadaniowość, łańcuch krytyczny. Goldratt mówi tak, każdy system zorientowany na cel ma ograniczenie. Ograniczenie to jest to coś, czego gdybyśmy mieli więcej, lepiej to wyzyskali lub lepiej się temu podporządkowali, dostalibyśmy więcej tego, co chcemy, czyli więcej celu. Prawdziwym ograniczeniem nas, jako ludzi, jest tylko jedno ograniczenie. To jest czas pozostający do końca. Trudno to ograniczenie jest wywindować, czyli trudno jest tego mieć więcej. Żyjmy dłużej. Więc to, na czym musimy się skupić, to jest decyzja o tym, jak wyzyskać ten czas pozostający do końca i potem podporządkować się tej decyzji. Więc chciałem Państwu pokazać kilka lekcji, ponieważ ja, będąc tam, wiedziałem, że jak z tego wyjdę, jak przeżyję. Doświadczyłem te, te omdlenia, to był tak zwany wstrząs kardiogenny. Potem przeczytałem w jakiejś książce, że szansa na wyjście z tego to jest czterdzieści pięć procent, czyli zero przecinek czterdzieści pięć do kwadratu, ja to miałem dwa razy. Więc pomyślałem sobie, jak z tego wyjdę, to będę o tym mówił. Będę mówił o lekcjach, o, o wnioskach. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, co to są za wnioski, ale wiedziałem, że będę o tym mówił. I dzisiaj jest pierwszy raz, kiedy mówię o tym publicznie. Więc wyniosłem z tego, z tego doświadczenia dziesięć lekcji. Akceptacja okoliczności, jeden cel, jeden krok w jego kierunku, właściwa perspektywa, skrócenie perspektywy, prawdziwość sytuacji, dawanie radości innym, wypoczynek, kontakt z innymi ludźmi, biblioterapia, filmoterapia i na koniec znajdowanie tego, co pozytywne w każdym dniu. Dzisiaj chciałem powiedzieć Wam o akceptacji okoliczności i o znajdowaniu tego, co pozytywne w każdym dniu. Okoliczności zewnętrzne są takie, jakie są. Czasami nie mamy na nie większego wpływu. Natomiast nie warto traktować je jako coś, co nas limituje. Warto traktować je raczej jako coś, co jest dane, jako pewna rama. Czy można napisać powieść w sześciu słowach? Czy te, czy te ramy narzucone przez tę formę, sześć słów, powieść, czy to nie jest za wąsko? Co można powiedzieć w sześciu słowach? O. A jednak Ernest Hemingway napisał powieść w sześciu słowach. Pewnie Państwo być może nie znacie. For sale, baby shoes never worn. I to wystarczy. Te słowa mówią wszystko. Więc jeżeli naprawdę o, jesteśmy artystami swojego życia, to potrafimy z dowolnych okoliczności zrobić formę artystyczną, formę naszego życia. To była forma, którą miałem na, w oddziale intensywnej terapii w Aninie.
Leżałem, nie mogłem chodzić, byłem przypięty po kabelki po pół metra z każdej strony i w oddali widziałem okienko, kawałek wielkości znaczka pocztowego, a za nim fragment gałęzi pokryty śniegiem. To mój świat. Tyle. To jest moja forma artystyczna. To jest moje sześć słów. Mam ołówek, będę rysował. Miałbym farby, to bym malował, ale nie mam farb, więc mam ołówek. I uwierzcie mi Państwo, dobry rysunek jest dużo lepszy niż słaby obraz. Więc tak naprawdę chodzi o to, żeby uznać te okoliczności i te ramy, którym podlegamy, ponieważ wpływ i pełną kontrolę mamy nad tym, co wewnętrzne. Czasami nad tym, co zewnętrzne, mamy pewien możliwość zmiany tego, ale czasami tego nie możemy zmienić. Więc musimy zrozumieć, że tak jak siedemnastozgłoskowa forma haiku, pięć, siedem, pięć, to nie jest żaden limit, to nie jest ograniczenie, to jest warunek twórczości. Więc każdy artysta potrzebuje mieć pewne medium. Malarz ma farbę i ma sztalugę. Grafik ma ołówek. Rzeźbiarz ma, nie wiem, jakąś masę, więc nie ma sensu, żeby grafik zazdrościł rzeźbiarzowi. Każdy ma tyle, ile ma. Więc twoje okoliczności życiowe są twoimi ramami, są twoją, twoją formą, twoją formą sztuki. Woda potrzebuje naczynia, twórczość potrzebuje ram, więc twoje życie, twoje okoliczności są twoją sztuką. To jest twoja twórczość. Mówiłeś o czymś podobnym. Znajdowanie tego, co pozytywne w każdym życiu, w każdym dniu. Kiedy było ze mną naprawdę źle, ja robiłem sobie takie ćwiczenie, a mianowicie mm, miałem ustawione przypomnienie w telefonie mm, i pisałem codziennie trzy dobre rzeczy, które mi się zdarzyły tego dnia. To mogły być drobiazgi, mam tutaj przed sobą notatkę z piętnastego stycznia. Dobrze przeszedłem koronarografię, dobre wyniki prawej komory. Koronarografia to jest, polega mniej więcej na tym, że przecina się żyłę, tętnicę albo i żyłę i tętnicę i się wkłada półtora metra kabla, drutu do serca z jednej strony, a potem z drugiej strony. Tego się nie robi dla jaj. Ale miałem bardzo dobre wyniki prawej komory. Lewej prawie nie było, ale prawa była super. Magiczna rozmowa z E, mimo że w sumie o niczym. Pani pielęgniarka doskonale się mną zaopiekowała, więc to są te rzeczy, które, które pisałem sobie, to są te rzeczy, których, które szukałem. Więc zadanie dla was jest następujące na dzisiaj. Proszę, żebyście wyjęli swoje telefony, oczywiście tylko ci, co chcecie, i ustawili sobie przypomnienie na wieczór, nie wiem, na godzinę taką przed snem, żebyście ustawili sobie budzik. Tak jak macie budzik na wstawanie, to sobie ustawcie budzik na pisanie trzech dobrych rzeczy. Proponuję, żebyście zrobili to teraz.
Kto chce, kto nie chce, nie musi. W takiej porze, kiedy, kiedy będziecie w łóżku, kiedy będziecie mogli zanotować sobie te trzy pozytywne rzeczy. Możecie sobie ten, nawet ten alarm jakoś nazwać. W iPhone'ie można nadać mu nazwę. Kiedy już to zrobicie, to chciałbym, żebyście wzięli kartkę, długopis, macie notatniki, i żebyście spróbowali ze mną zrobić to ćwiczenie. Więc proszę o to, żebyście wzięli ten długopis, kartkę i wypisali trzy dobre rzeczy, które dzisiaj się wam zdarzyły, których doświadczyliście, które zrobiliście. Mogą być drobne rzeczy, to nie ma znaczenia. Coś, co dla was jest czymś pozytywnym. To jest część pierwsza. Także proszę, żeby każdy z was zapisał coś takiego, co, co było dla was czymś, czymś pozytywnym, czymś dobrym. Nawet jak się leży z wyrokiem o przeszczepie w trybie pilnym, można znaleźć coś takiego. Macie? Napisaliście trzy dobre rzeczy? To ćwiczenie to nie jest żadne voodoo. To jest profesor Seligman prowadził zakrojone na szeroką skalę badania, które pokazują, że to ćwiczenie jest niezwykle skuteczne. Badania w podwójnej ślepej próbie o standardzie badań klinicznych. Napisaliście? To teraz napiszcie przy każdym z tych rzeczy dlaczego. Dlaczego to było coś dla was dobre? Co takiego sprawiło, że, że uważacie, że to jest dobre? Bo co? A teraz potrzebuję osoby odważną. Czy jest na sali osoba odważna? Zadaniem będzie wstać i przeczytać swoje trzy rzeczy dobre i dlaczego. Czy jest ktoś, kto się odważy? Bardzo proszę.
Przespana cała noc. W końcu trochę się wyspałam. S M S od Rafała. Siedziałam z taką. Słońce przed konferencją. Rano jak się budziłam, byłam pogoda. Jak wyszłam, to nagle się zrobiło słonecznie. To był mój nastrój.
Dziękuję pani. Brawa dla osoby odważnej. Ze szpitala wyszedłem po trzech miesiącach. W czerwcu byłem na kontroli.
Skreślili mnie z listy. Osiągnąłem. Frakcja wzrosła do trzydziestu pięciu procent. Norma na kwalifikację to jest trzydzieści procent, więc oto jestem tutaj dzisiaj przed Państwem. Swoje lekcje spisałem. Miałem tylko dwadzieścia minut. Powiedziałem tyle, ile mogłem. Jeżeli ktoś chce, może znaleźć je na stronie marek kowalczyk kropka p l lekcje. Dziękuję.
Szanowni Państwo, Marek Kowalczyk.